Tu jest pawilon, w którym śpimy. Tam na zewnątrz jest wioska, nie wiem, czy słyszysz muzykę. Tam latają kozice, coś tutaj chyba małego do mnie idzie. A tak w ogóle to dzień dobry. Rzut oka na misyjne włościa braci werbistów. Szybkie i skromne śniadanie. Kaszka z cynamonem i imbirem. Bardzo słodka i bardzo ostra, ale to jedno z moich ulubionych śniadań. I za chwilę lecimy z jednym z braci w odwiedziny na wioskę. Tu szkoła techniczna obok misji. A tam jest ta cała misja.
Chodziłem.
Idziemy w odwiedziny do domu Rebeki, która prowadzi mały biznes i produkuje mydełka.
Gafara.
Poza tym pracuje w zakładzie optycznym prowadzonym przez braci. Nie, nie martw się, nie zjemy cię. Nie martw się, nie zjemy cię.
Rebeka.
Pięknie.
So this is...
Hej, Dingo!
Ale to jest ten... Ona ma tu taką małą kuchnię na tym werandzie.
O, proszę.
Are you making soap?
I told you, brother.
Wow!
Huh?
I told you that was why I was looking for this.
Z e,
Wow.
Uh, uh,
siano z waty. Masełko.
I cięcia, prawda?
mm,
It's for the cut, yeah?
mm-hmm. This is what we use to cut the long.
This.
And this is
This is sorry.
Polish, eh?
This is what we I soak there.
Without glasses I don't see.
Aha.
Rice.
And shea, shea butter?
The, I, I bet uh, I put it on fire. That one is in open.
So we smell. In Ghana you don't smell things.
This is palm oil.
You don't smell?
This is palm oil. Palm oil. So, but I,
Okay.
A palm oil, so it's
I put, I put.
Yeah.
not the shea butter.
It's not. I didn't.
Hello.
Jak, oni, jak ona będzie produkować to masło, to wtedy idzie do...
A teraz coś, co jest chyba interesujące najbardziej, a mianowicie piwerko i jego powstawanie. Idziemy do lokalnej wytwórni połączonej z pijalnią i zaraz wszystkiego się dowiemy.
A, my old lady is there.
Hello.
Ginekorn.
Ginekorn. Rzucają to tak na podłogę, namaczają wodą. Jak się zrobią te korzonki, to wtedy gotują to w garach i robią lokalne piwo, którego zaraz popróbujemy. Niesamowite.
Aha, oni, oni gotują.
Tutaj gotują.
Tam jest ten płyn do gotowania.
O kurczę. Tutaj chyba widać, jak się...
Ten garnek jest tak klejony czymś, żeby trzymać więcej, dłużej czy więcej ciepło.
Mhm, mhm, jasne.
A to, co tam jest, to pozostaje po tym piwie, jak już się odcedzi.
Widzę, że kurki jedzą.
Tak? To jest takie dobre do, do ptactwa, do zwierząt.
Kurki zjadają. Mhm.
To często suszą, potem sprzedają.
Wszystko jest wykorzystywane, co?
Wszystko.
Dobra. Dostałam.
Jeśli, jeśli trzymają w plastikowym kontenerze.
Będę próbować.
Rebecca, did you take?
Naprawdę. To jest bardzo smaczne. Jakby jeszcze było chłodne, to by było super.
Rebecca, tell her that, tell.
Bardzo, bardzo dobre. Okej, idziemy główną uliczką tego miasta. Kiedyś tutaj był centralny rynek. O, jaki baobab.
Ale są tu jeszcze większe baobab niż to, co zobaczyć.
O!
Baśni Mały Książę. Araby używają, uważają to za narkotyk.
Za narkotyk?
Tak, kolonot. Tego jak, e, e, jak tego się najesz, to nie czujesz zmęczenia, nie czujesz kolonot.
Jeszcze raz. Kolono?
Araby uważają to za narkotyk. A w Ganie tu możesz wszędzie kupić.
Okej.
Po trzynastu godzinach jazdy z nadmorza, tutaj prawie na sam koniec Ghany, e, i po nocy w trzydziestu pięciu stopniach w budynku, no ja spałam dobrze. Po, tak, po takiej podróży każdy chyba śpi dobrze. Oglądamy dalej, chodzimy, byliśmy w lokalnym browarze. Teraz idziemy do kolejnego lokalnego browaru. Byliśmy u dziewczyny, która została tutaj przez braci zwerbowana do prowadzenia biznesu. Na początku była bardzo nieśmiała, teraz się tak rozkręciła, że została wybrana radną tutaj tej wsi. Ma swój interes, robi mydełka. Już zakupiliśmy troszeczkę. No i co? No i chodzimy tutaj po mieścince i oglądamy, jak ludzie żyją. To jest kompletnie, kompletnie inny świat. Ale wszyscy są mili, uśmiechnięci. Zwiedzamy dalej. Miejscowy meczet z miejscem do mycia nóg przed wejściem do miejscowego historycznego meczetu w tej okolicy. No. A tu gańskie muzułmanki. Kolejna impreza.
Stare imperia jak się przesuwały, tak ludność się
O, proszę. Perlona. Moje jedno z ulubionych miąsek. Tutaj się nie da przyjść do kogoś, żeby ci nie zrobił jak czegoś do jedzenia. K. Polska gościnność w wykonaniu gańskim.